Castle on the bloodline is surely like this. Approaching of a U M C is purely hypeness.
A fact.
So I mention it again and again.
It's not necessary.
Those who comprehend my message very clearly, but not along the way of translucent. Throw your hands up.
Zaczęło się jakieś ponad siedem lat temu, więc kupę lat. W dwutysięcznym roku e, zaczynałem wraz z ekipą Street Attack, która po pewnym czasie zamieniła się na Fast Moves Breakers. Razem z chłopakami z Ready to Battle tańczyliśmy w Bydgoszczy. Teraz założyliśmy swoją własną grupę, która nazywa się Street Attack, tak jak i wcześniej. Powrót do starej nazwy. No i prezentujemy bydgoski, bydgoski styl.
Apprehend my method. My method is apparent. I see clearly this world's transparent. So I'll reach down deep, deliver salvation to the hands of the weak, the meek, the mild. Then tame the wild. 'Cause that's how I'm styled.
A jak zrodził się pomysł? Skąd tak się nagłe zainteresowanie?
E, znaczy zaczęło się tak, że kumpla, kumpel, mój przyjaciel, który mieszkał naprzeciwko mnie pod numerem obok, zaczął tańczyć na ulicy. Ja jeździłem w tym momencie na desce jakieś trzy lata. Zobaczyłem, że chłopaki fikają coś na ulicy, na gumolicie, więc po prostu stwierdzam, okej, może to będzie fajne, ciekawe. Nie wiedziałem nawet, jak się to, jak się to nazywa, z czym się to je, ale postanowiłem, że spróbuję. Wziąłem, wziąłem deskę, wziąłem ciuchy na trening od deski akurat w, ty, w tym momencie, ale mówię sobie, fajna zajawka, coś tam wtedy potrafiłem, nauczyłem się six stepa, później three stepy, foundations, yy, style, power moves. Wszystko było jak należy, wyjechałem do Nowego Jorku w zeszłym roku, tam spędziłem trochę czasu, z chłopakami jeszcze z Londynu, z Soul Mavericks tańczyłem, więc ciekawa ogólnie historia.
They say the day is ending. Let's watch the sun go down and plan a holiday for two. For all eternity, right across so you can see the world I created just for you.
To jest ciuch b-boyowski, widać. No, tak się prezentują nasi chłopcy z Polski. Eee, no, było ciekawie, breakdance jest fascynujący i naprawdę zachęcam każdego, żeby zaczął, chociaż nie jest to łatwe. I żeby uczył się na najlepszych, żeby zaczynał od chłopaków z Rocksteady, podpatrywał batelki, stare dziewięć sześć polecam, najlepszy materiał.
I'm the Godfather. I'm the Godfather. I'm the Godfather of rap. Well, let's get this straight, there's no contest. So now you people know and don't have to guess. I'm not the king of rap, not Lord, not Prince. I was a young kid rapping, I've been rocking ever since. I was just a young buck.
Tańczę od dziewięćdziesiątego ósmego roku, także już dziesięć lat. No w porównaniu z tym, co jest teraz, a było kiedyś, to nie ma, nie można tego w jakiś sposób, w jakikolwiek sposób przyrównać do siebie, ponieważ my tańczyliśmy na gumoleum, nie na parkiecie, nie było ochraniaczy. Muzyka leciała przez pół roku z jednej kasety magnetofonowej, nie było możliwości oglądania przez internet czy brania lekcji od kogo innego. My po prostu nawet nie uznawaliśmy czegoś takiego jak trener w b-boyingu. Mnie cieszy to, co zostawię po sobie, dlatego staram się być oryginalnym, żeby ludzie pamiętali mnie z mojej, z mojej oryginalności, z tego, co ja włożyłem, a nie z tego tylko, że, że byłem tancerzem dobrym i... Ale, ale, ale w momencie, kiedy zszedłem ze sceny, wszyscy o mnie zapomnieli. Tak się stało z wieloma moimi poprzednikami, że po prostu ci, którzy powinni być mentorami w jakiś sposób też tych młodych osób, które zaczynają teraz tańczyć, odeszli do lamusa, zostali zupełnie pominięci. I nawet jak się o nich mówi, młodzi ludzie przyswoili sobie historię ze Stanów Zjednoczonych, a sami nie wiedzą, kto w ich kraju przed nimi tańczył.
A powiedz mi, miałeś takie sytuacje częste, albo w ogóle czy miałeś w swoim życiu sytuację, jedziesz sobie tramwajem albo coś, podchodzi do ciebie taki młodzian i mówi: o Wezyr, przybij piątkę, bo jesteś dla mnie na przykład idolem?
Nie, takich sytuacji nie miałem tylko z tego względu, że u nas nie ma tramwajów w mieście.
Ale autobusy albo inne rzeczy,
Nie, czasami mam, ale to są moi znajomi w większości. Ja nie mieszkam w dużym mieście, tam jest około stu dwudziestu tysięcy osób, więc y, w zasadzie jestem dosyć rozpoznawalny, na pewno w kręgu tanecznym. W kręgu zwykłych ludzi, no myślę, że też w jakiś sposób, aczkolwiek nie zależy mi tak naprawdę na tym, bo ci, którzy mają być dla mnie bliskimi osobami, zawsze będą.
I feel like busting loose, busting loose, y'all. Bust, busting loose in the evening, busting loose can be pleasing. Talking about busting loose, y'all. Busting loose in the meantime, busting loose make you feel fine. Talking about busting loose, girl. Busting loose to my love Jones, busting loose to each his own. Talking about busting loose, y'all. Busting loose to my love Jones, busting loose to each his own. Give me the bridge, y'all.
Zasady?
których się trzymacie.
No zasady. Zasady są takie, żeby pokazać, co się potrafi jak najlepiej, żeby by, żebyśmy po prostu dobrze wypadli i nie bijemy się, w sensie nie ma fightingu, nie ma fightingu na pięści, tylko jest fighting na styl.
No właśnie, tutaj widziałem takie coś jest.
To jest tak, że się tańczy, robi się shotgun, pyk, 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 taniec wojenny i naprawdę można takim czymś, to jest po prostu bitwa, jest pyk, pyk i wtedy, a nie, że podchodzimy do kogoś i walimy go po... Nie powiem ci.
Czyli promujesz takie imprezy ogólnie w małych miasteczkach.
Tak, oczywiście.
A powiedz mi jeszcze, tak jak mówiłeś, młodzi dzisiaj mają internet, y, różne kasety, płyty. Wam było trudniej. Oni mają łatwiejszą drogę do przebycia, ale z drugiej strony wzorują się na czymś, co już jest. Jest taki odgrzewany kotlet jakby, nie? Nikt nie ma... Trzeba jednak y, w tańcu trzeba znaleźć swój styl.
Dla mnie to nie jest, z jednej strony jest dobre, bo jest łatwe, ale z drugiej strony łatwo jest się w tym pogubić i po prostu przejąć zachowania dyktowane przez inne osoby. My czegoś takiego nie mieliśmy, bo sami sobie narzucaliśmy swój styl, swój sposób tańczenia. Sami musieliśmy się motywować do treningu. Jak chcieliśmy przyjść na tą salę, to szliśmy. Jeżeli nie, nikt z nas nie płacił na przykład pieniędzy swojemu trenerowi i nie żałował tego, że nie poszedł na trening. Po prostu tą motywację każdy musiał zostawić sobie sam wewnętrznie i w momencie, kiedy ludzie byli słabi psychicznie, po prostu odpadali. Przez moją salę przewinęło się ze dwieście trzysta osób, zostało może z dziesięć i to większość z tych, którzy zaczęli przed dwutysięcznym rokiem, więc... Więc myślę, że to samo mówi za siebie. Teraz jest łatwiej, ale i ciężej ci ludzie mają z tym, żeby sobie poradzić ze swoją psychiką i systematycznością.
Sędziowie! Raz, dwa, trzy. Nie. Pokaz taniec. I pięciominutowa przerwa.
No niesamowita historia. Przyznam szczerze, że po raz pierwszy oglądam coś takiego na żywo. Jestem pod ogromnym, ogromnym wrażeniem. Może się wydawać, że to trochę dziwactwo i e, gdzie się podziała ta młodzież, która kiedyś tańczyła rock'n'rolla, e, czy może rumbę albo czaczę, ale co wyprawiają ci ludzie na parkiecie, to jest naprawdę mistrzostwo świata. No i niesamowita rzecz, że u nas w Strzelcach, e, bo w końcu niewielka mieścina, e, znalazło się paru amatorów, paru miłośników e, tego breakdance'a i stworzyli naprawdę niesamowitą imprezę. Przyjechali tu ludzie przecież w końcu z całej Polski. E, Myślę, że jak tak dalej pójdzie, to impreza nabierze jeszcze większych rumieńców i kto, kto wie, czy w przyszłości nie będziemy tutaj na przykład zachodnią stolicą breakdance'a. Tego oczywiście mocno, mocno z całego serca organizatorom życzę.